Wracam sobie właśnie z Digital Dragons 2025 i przynoszę wam trzy najlepsze polskie gry, jakie tam widziałem. Wiecie co? Wszystkie są przed premierą. Lubicie Soulsy? No to na pewno spodoba wam się polski Verho od chłopaków z Kasur Games. Ta gra całymi garściami czerpie z poprzedniczki Soulsów, czyli legendarnej gry King's Field i do tego oferuje też coś od siebie. Jest to przede wszystkim klimat, wolność wyboru oraz wolność grania i naprawdę ciekawy pikselowy styl. Na deser dostajemy całkiem interesującą fabułę, bo przenosimy się do świata, gdzie panuje specyficzna klątwa i umiera tam każdy, kto zobaczy twarz drugiej osoby. Zainteresujcie się, bo warto. A gdyby tak pierdolnąć to wszystko i wyjechać na bezludną wyspę? No niby można, no i w sumie tak zrobił bohater naszej kolejnej gry, czyli War Mechanic. No w sumie z tym, że na tej wyspie to on się po prostu rozbił, a teraz przerabia każdy złom, żeby się z niej wyrwać, ale to już szczegół. To jest proste. Przerabiacie złom, budujecie maszyny, dokopujecie nazistom. Zauważcie, to jest proste i to jest jednocześnie bardzo satysfakcjonujące zajęcie, które znajdziecie w War Mechanic. Do tego gra wygląda naprawdę kozacko. Gorąco polecamy. Lubicie władzę absolutną oraz fajne klimaty?
New public proof of concept
No to polska strategia Terrastorm na pewno Was zainteresuje.
as space and resources in the capital.
Stawiacie tam na takiej zrujnowanej ziemi specjalne wieże, jakie mają przekształcić się w samowystarczalne miasta.
To create your capital will initially should not rely on resource deliveries too long.
Natomiast pamiętajcie, że to wy tutaj podejmujecie decyzje, więc musicie liczyć się też z ich konsekwencjami.
Your first tower must strategically placed near a rich.
Gra jest pełna wyborów, a każdy z tych wyborów albo wam ułatwi przetrwanie, albo przez was zginą tysiące kolonistów.
You must also set up your production vital resources as variable.
W końcu macie władzę absolutną. No to powodzenia, byczki.